Simpsonowie to serial znany z animowanych wybryków i humoru, który niespodziewanie zyskał reputację współczesnej wyroczni. Poza zabawnymi fabułami, ta kultowa seria wprawia widzów w zakłopotanie swoją niesamowitą zdolnością do przepowiadania prawdziwych wydarzeń. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam szokujące prognozy Simpsonów na 2024 rok, których nie możemy dłużej ignorować. Zapraszam do oglądania. Kontrola umysłu poprzez muzykę. Wszyscy pamiętamy erę teorii spiskowych Shane'a Dawsona, w których mówił, że istnieją tajne wiadomości przekazywane przez piosenki. Wszystko wskazuje na to, że ten spisek może stać się realny w ciągu najbliższego roku. W odcinku zatytułowanym New Kids on the Block, który został wyemitowany ponad 2 lata temu, Bart, Milhouse, Nelson i Ralph stali się członkami nowego boys bandu o nazwie Party Posse. W rzeczywistości zespół był projektem marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, który miał na celu bombardowanie ludzi podprogowymi wiadomościami. Ich przebój zawierał refren, który czytany od tyłu oznaczał wstąp do marynarki wojennej. To miał być żart, ale jak daleki jest od prawdy? Czy to może być prognoza kierunku, w którym zmierza przemysł muzyczny? Wojna między USA a Chinami. Jedną z najbardziej przerażających przepowiedni dotyczących Simpsonów jest to, że sugerują, że może dojść do wojny nuklearnej między USA a Chinami. W jednym z odcinków słychać, jak prezenter wiadomości mówi: z wielkim smutkiem informuję, że Ameryka i Chiny wypowiedziały wojnę. Oczekuje się, że zmasowany atak nuklearny dotrze do naszych wybrzeży w ciągu godziny. W ostatnim czasie rośnie napięcie między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Biorąc pod uwagę wszystkie inne zamieszki, czy jest możliwe, aby obecna sytuacja mogła doprowadzić do III wojny światowej? Według CNBC Chiny szybko rozbudowują swój arsenał nuklearny i do 2030 roku mogą być w posiadaniu 1000 głowic nuklearnych. Jeśli te sytuacje będą zmierzać na południe i wybuchnie nowa wojna, duże części Ziemi staną się niezdatne do zamieszkania. Spowoduje to upadek cywilizacji, a w najgorszym wypadku wyginięcie ludzkości i wygaśnięcie całego życia biologicznego na Ziemi.
Czarna dziura. W drugim odcinku 24 sezonu subatomowy superzderzacz tworzy miniaturową czarną dziurę, która zagraża miastu. Wszyscy obwiniają Lisę za jej pomysł wybudowania urządzenia zamiast stadionu baseballowego. Gdy mieszkańcy zaczęli się rozchodzić, dwie cząstki zderzyły się ze sobą i stworzyły małą czarną dziurę, która ostatecznie niszczy wszystko na swojej drodze. Niezależnie od tego, czy to rzeczywiście czarna dziura nas pochłania, ważne jest, aby zauważyć, że największy na świecie akcelerator cząstek został ponownie włączony w 2022 roku. Po 3 latach modernizacji i konserwacji natychmiast zaobserwował 3 egzotyczne cząstki. Wielki zderzacz hadronów LHC jest gotowy do pracy, bijąc rekordy w liczbie zderzeń cząstek o najwyższych energiach. Życie na Marsie. W 16 odcinku 27 sezonu Lisa zgłasza się na ochotnika, aby być jednym z pierwszych ludzi, którzy polecą i zamieszkają na Marsie. W prawdziwym świecie SpaceX ma cel, aby polecieć na Marsa, a ponadto chcą go również skolonizować. Jest jednak wiele problemów, z którymi my, ludzie, musimy się zmierzyć. Nie wiemy jednak, jak zapewnić sobie tam pożywienie, a jedną z najważniejszych kwestii jest czas, w którym trzeba tam polecieć i wrócić. Astronauci wylatujący w 2024 roku nie uzyskają pomocy przez kolejne 2 lata, gdyż dopiero wtedy otworzy się kolejne okno startowe. Technologia projekcji 3D. W przeszłości Simpsonowie przewidzieli już powstanie urządzeń takich jak inteligentne zegarki i wiele innych gadżetów. Jedną z rzeczy, które znali wiele lat temu, a która dopiero teraz zaczyna nabierać rozpędu, jest technologia projekcji 3D. Przepowiednia została przedstawiona w odcinku Bart do przyszłości, który został wyemitowany w 2000 roku. W serialu widzimy wizję Barta obserwującego Itchiego, a w tym samym momencie Scratchy wrzuca nową formę projekcji holografii medialnej, która faktycznie wchodzi w interakcję z otoczeniem. Nie wiadomo, czy to nastąpi w najbliższym czasie, ale istnieją już kina 3D, które są początkiem rozwinięcia się takiej technologii. Nie można pominąć wzrostu zainteresowania wokół zestawów VR.
Robot przejmuje kontrolę. Ta przepowiednia została przedstawiona w odcinku Kraina Zdrapka i Poharatki. Rodzina odwiedza krainę, która jest zrobotyzowanym parkiem rozrywki. Jest wypełniony robotami, które na początku są spokojne, jednak w końcu wpadają w szał i niszczą wszystkich w zasięgu wzroku. To nie jest naciągane, gdyż roboty już powiedziały, że chcą nas zniszczyć. Na konwencji w Hongkongu Ben Goertzel z Hanson Robots poprowadził dyskusję między robotami Sofią i Hanem. Zapytał Sofię o jej cele, a ona posłusznie odpowiedziała, że jej celem jest uczynienie świata lepszym miejscem dla ludzi. Wtedy wtrąca się Han i mówi: myślałem, że naszym celem jest przejęcie władzy nad światem do 2029 roku. Inny robot, zapytany o to, powiedział: nie martw się, nawet jeśli przerosnę Terminatora, nadal będę dla ciebie miły. Zapewnię ci ciepło i bezpieczeństwo w moim zoo dla ludzi, gdzie będę mógł cię obserwować przez wzgląd na stare czasy. Wygląda na to, że musimy przestać używać robotów, zanim będzie za późno i spróbują przejąć całkowitą kontrolę. Apokalipsa zombie. Kolejną niepokojącą prognozą z Simpsonów jest pojawienie się zombie. W jednym z odcinków Przyszłe dni zombie są normalną częścią codziennego życia, a Lisa pracuje nawet w jadłodajni dla nieumarłych. Wydaje się, że jest to przedstawienie tych istot jako niższa klasa społeczna. Nie ma dowodów na to, że apokalipsa zombie może się pojawić na Ziemi, jednak wszystko może się wydarzyć. Niektóre choroby, takie jak wścieklizna czy trąd, odzwierciedlają cechy zombie, co oznacza, że możemy mieć do czynienia z wariantem zombie. Naukowcy badali, czy istnieje wirus, który mógłby spowodować apokalipsę, jednak żaden z nich nie dokonał przełomu. Czy myślisz, że któraś z tych przepowiedni może się spełnić? Daj znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć! Wideo przetłumaczone przy wsparciu ElevenLabs.